Laureaci odebrali nagrody i wyróżnienia z rąk wicemarszałka województwa zachodniopomorskiego Wojciecha Drożdża. W spotkaniu uczestniczyli promotorzy nagrodzonych i wyróżnionych dyplomantów.
Marszałkowskiego. Jest to uroczystość o tyle szczególna, bo dla mnie osobiście zawsze ważna. Ważna z uwagi na fakt, że potrzebujemy nowych, o nowym kreatywnym myśleniu, o bardzo innowacyjnym podejściu projektantów, architektów, którzy będą zmieniać przestrzeń Pomorza Zachodniego, będą zmieniać przestrzeń stolicy Pomorza Zachodniego, czyli Szczecina, tak aby nasz region i nasza stolica były nie tylko bardziej uporządkowane pod względem przestrzennym, ale przede wszystkim bardziej przyjazne dla mieszkańców i turystów.
Według Marka Orszewskiego, zastępcy dyrektora Wydziału Zarządzania Strategicznego Urzędu Marszałkowskiego, zadaniem konkursu z jednej strony jest promowanie prac, a z drugiej promowanie autorów.
Konkurs Marszałka, który w naszym odczuciu ma promować z jednej strony same prace, które, które mam nadzieję w części przynajmniej zostaną przygotowane i wdrożone, zrealizowane w naszym województwie, tak jak pan marszałek wspominał, z, z korzyścią dla nas wszystkich. Z drugiej strony też promocja samych osób, tak aby mogły one później wejść w świat, tak, rozpocząć karierę, mam nadzieję, zawrotną.
Rozpocząć karierę.
W dziedzinie projektowania urbanistycznego nagrodę przyznano Małgorzacie Żmurkow i Patrycji Waszczuk za pracę dyplomową pod nazwą Osada nad Łarpią – koncepcja zespołu urbanistycznego zabudowy mieszkaniowej na terenach nadwodnych Polic. Według komisji konkursowej propozycja lokalizacji zespołu zabudowy mieszkaniowej z usługami na terenach nadwodnych jest ciekawą propozycją wykorzystującą walory widokowe oraz możliwość bezpośredniego kontaktu z wodą. Układ urbanistyczny i formy zabudowy wpisują się w historyczną zabudowę tego obszaru Polic.
Nostalgiczny charakter tej zabudowy podkreślają między innymi wąskie kanały wodne o nieregularnych kształtach, wplecione w projektową punktową zabudowę, z pojawiającymi się w tle żaglówkami, którymi można dopłynąć bezpośrednio pod drzwi domu oraz podprojektowaną przy nabrzeżu restaurację, kawiarnię oraz park. Skutkiem podjętych projektowych działań jest całkowita rewitalizacja tego zdegradowanego obszaru, jak i również nadanie mu nowej, charakterystycznej struktury o indywidualnym i unikalnym charakterze.
Autorki nagrodzonych prac otrzymają po cztery tysiące złotych. Wszystkie nagrodzone i wyróżnione dyplomy powstały w Zachodniopomorskim Uniwersytecie Technologicznym.